Myszka Logitech G pięćset dwa Hero High Performance ma zaawansowany sensor optyczny, który zapewnia dużą precyzję. Dzięki szybkości ponad czterystu I P S oraz śledzeniu ruchu w zakresie czułości od stu do dwudziestu pięciu tysięcy sześciuset D P I, ruchy myszki są niezwykle płynne, dając Ci przewagę podczas rozgrywek. Ustawienia D P I możesz zmieniać jednym kliknięciem pomiędzy maksymalnie pięcioma poziomami. Kształt myszki jest idealnie dopasowany do dłoni, co zapewnia nie tylko wygodę, ale także sprawniejsze ruchy. Specjalna powłoka i antypoślizgowa guma zwiększają komfort podczas dynamicznej gry. Spersonalizujesz także wagę myszki i jej rozłożenie, używając specjalnych obciążników. Myszka ma jedenaście programowalnych przycisków. W oprogramowaniu Logitech G Hub przypiszesz do nich ulubione polecenia i makra. Przycisk snajperski pozwala błyskawicznie przejść w tryb precyzyjnego celowania. Podświetlenie LightSync R G B świeci na ponad szesnaście milionów kolorów i dostosowuje się do gry, dźwięku lub obrazu. Synchronizuj animacje i efekty podświetlenia z innymi urządzeniami Logitech G w programie Logitech G Hub. Myszka Logitech G pięćset dwa Hero High Performance zapewnia dużą precyzję dzięki zaawansowanemu sensorowi oraz ma przemyślaną konstrukcję. Po więcej informacji wejdź na euro kropka com kropka p l.